Community Day na Boldora. Nie byłem zbyt szczególnie przekonany do tego eventu, spóźniłem się na niego półtora godziny. Sam Boldore nie jest dla mnie aż tak potrzebnym Pokemonem, żebym mocno dzisiaj grindował, ale koniecznie dzisiaj muszę przetestować jedną rzecz, która może wpłynąć na losy Pokémon Go i na całą przyszłość tej gry. A chodzi o Candy X L, to jest event, w którym najłatwiej w historii Pokémon Go jest zdobywać. Także koniecznie muszę sprawdzić, jak to działa w praktyce, ale najpierw znajdźmy Wojtka, z którym jestem dzisiaj umówiony na trady. Bonus, o którym Wam mówiłem w ostatnim filmie, że bardzo musicie na niego zwrócić uwagę i wykorzystać go do rajdowania na Kartanę. Ten bonus okazał się tak dobry, że ludzie potwierdzili na Reddicie, że niektórzy otrzymali nawet dziewięć X L Candy do Kartany z jednego rajda. Powtarzam, dziewięć X L Candy do Kartany z jednego rajda. Mi się to zdarzyło już w życiu, miałem takie sytuacje, ale to było na GoFestie w Seattle. Tamte rajdy trochę rządziły się innymi prawami, na GoFestie w Berlinie zresztą też było podobnie. Natomiast tutaj po raz pierwszy dla wszystkich graczy jest dostępna taka możliwość, że jeśli właśnie rzucimy dobry rzut, czyli Great albo Excellent, mamy odpaloną oczywiście mega ewolucję, najlepiej na trzecim poziomie mega, plus jeszcze najlepiej było, jakby był na Weather Boostie, no ale na to nie mamy wpływu i wtedy rzeczywiście ilości X L Candy mogą wejść nawet tak nieziemskie. Przed chwilą zbiłem jedną kartanę i weszło mi pięć. I mamy zbity. Rare Candy były aż trzy, no to nie tak dużo. Achievemencik jest. No i zobaczmy, co jesteśmy w stanie zdziałać z taką kartanką. Ciach. No i na Greaty będę celował. O, siedzi. I chwila prawdy. cztery. No cztery jest lepsze niż trzy, więc to nie jest taka zła sytuacja. To sobie zobaczmy drugi etap questa, płatnego za trzy złote. Oczywiście przypominam, ten quest jest nieobowiązkowy. Tutaj te rock'n'rolle z questów mogą mieć lepszy troszkę I V, no bo jest gwarantowana wyższa podłoga. Natomiast czy ma ten Pokémon aż takie duże znaczenie? No tak jak mówiłem parę odcinków temu, w tym momencie z tym atakiem staje się gdzieś tam w topce, nie mega, nie shadow Pokémonów kamiennych, więc jak ktoś jest nowym graczem na przykład, to bardzo fajny event. Kamiennych Pokémonów używamy bardzo często, bardzo często one kontrują bossy rajdów i choćby z tego powodu warto mieć dobrą ekipę Pokémonów typu kamiennego. Profesor w swojej pięknej, stylowej czarnej kurtce levelu pięćdziesiątego przegonił mnie w tym wyścigu na level pięćdziesiąty i tego mu nie wybaczę. Trzy ewolucje, dziesięć transferów, piętnaście, piętnaście złapań. O, jeszcze taki shiny. No ładny jest ten shiny, co wam powiem. To był piękny rzut. Ale shiny jest fajny. Zwłaszcza w trzeciej formie. To jest naprawdę coś przepięknego. Przerwa na kawę z Koladynem, trade'y. I dostałem Lucky Shiny. Dzięki serdeczne. Przyda się. Jaka była szansa, że to się wydarzy? Mieliśmy tylko dwa special trade'y do zrobienia. Jeden poszedł na to, żebym dał Wojtkowi Heracrossa, bo mu obiecałem już regionalnego Pokemona dawno temu. I po chwili Wojtek powiedział, dobra, wyślę ci shiny, może wejdzie, <laughs> może wejdzie Lucky. No i weszło. Wow. I która dzisiaj, nie wiem, siódma może. A najbardziej doceniam tą od ciebie, bo jest Lucky i jest shiny. Także dzięki wielkie. E, doszliśmy, słuchajcie, na Wały Chrobrego, a tutaj dzisiaj targ Wszelakich dóbr ludowych, nie wiem, ciasta powiedzmy, chleby, <laughs> świece wodne, kiełbasy, prosto od rolnika.
Świece wodne.
Ale najbardziej na mnie wrażenie zrobiły te, jak to nazwać, bałwany te takie, jak to, te rzeźby drewniane powiedzmy. Jak byłem mały, to w, w Karkonoszy jeździłem z rodzicami i tam takie rzeźbili właśnie starzy górale. Bardzo podobne te ludki.
No tak, w ogóle, to, w ogóle taki jest taki, taki motyw jakiś, nie?
Tak, tak, tak. Wydaje mi się, to, że to właśnie z południa Polski jest ten motyw. Pochodzi. Ktoś mi wysyła zapron na agrony, ale już dzisiaj nam ich wystarczy może. Zobaczmy, jak ten questik. Wypadałoby go skończyć, zanim się skończy Community Day, a zostało siedem minut, moi drodzy. To dzisiaj, szczerze mówiąc, połapałem tyle, co kot napłakał. Nawet nie ma X L-ek na wymaksowanie jednego na poziom pięćdziesiąty, no ale jakoś szczerze <laughs> mówiąc nie zależało mi. Tak jak mówiłem na początku, to jest dobry Pokémon dla początkujących graczy, można sobie go zrobić. Mi akurat nie był jakoś szczególnie potrzebny, ale może jeszcze troszkę tych candy docisnę przed końcem. Boldore. Ciach. Obwarzanki jak u mojej babci na odpuście.
Ja mam uważanki.
No ja ostatni raz u babci na odpuście. Jak się na wieś przyjeżdżało chyba w lipcu czy sierpniu, to był odpust i były stragany. Tak. Nie no, jak się tak człowiek rozejrzy w ładny, słoneczny dzień, to ładny ten Szczecin.
Bardzo ładny.
Dobra, możemy przycisnąć X L-ki te ostatnie pięć minut. sto osiemdziesiąt trzy to trochę za mało. Można zdjęcie, jasne, że tak. Oczywiście tam jeszcze z trade'ów wejdą, jak będę potrzebował X L-ki.
O, dziękuję bardzo.
Spoko. Uuu, shiny.
O, elegancko.
O, nawet fajne, bo dziewięć cztery sześć to spoko I V. O, moi drodzy, o to właśnie chodzi na tym evencie. pięć X L-ek. Wiadomo, że ten event, moim zdaniem, to jest taka próba na Nianticu. Czy można wprowadzić taki bonus, czy to jest fajne, czy ludzie fajnie na to reagują, czy to nie zaburza ekonomii tych X L Candy całkowicie i tak dalej. I może w kolejnych miesiącach też dadzą taki bonus, bo myślę, że to nieprzypadkowo jakby złożyło się, że akurat w trakcie Community Day'a jest ten bonus, nie? I nieprzypadkowo też dobrali Pokemona na takiego, który jest w miarę dobry, ale nie aż za dobry, więc jak damy ludziom za dużo X L Candy do niego, to nic aż tak strasznego się nie stanie, nie? Znaczy, żeby nie było, nie mówię, że teraz co miesiąc na każdym Community Dayu będzie taki bonus do X L-ek za rzucenie Excellenta jeszcze, czy tam Greata, ale myślę, że jeszcze nie raz wśród różnych eventów pojawi się taki bonus, bo to jest super, super sprawa, super mechanika. Fajnie, że coś takiego wprowadzili. O, i pięć. No, szczerze mówiąc, gdyby ktoś przycisnął srogo przez całe trzy godziny, ja dzisiaj się spóźniłem na ten event półtora godziny, tak? Potem piliśmy kawę, gadaliśmy, okej, trochę zeszło, ale gdyby ktoś przycisnął całe trzy godziny, piszcie mi w komentarzach koniecznie, czy ktoś z was cisnął całe trzy godziny w jakimś dobrym miejscu, nie wiem, w Krakowie, w Wawie, we Wrocku i ile najwięcej zrobili ludzie w Polsce tych X L-ek, bo myślę, że nie wiem, tysiąc mogli zrobić, jak nie więcej. Zwłaszcza jak mieli Weather Boosta.
Tak.
Nie wiem, jak pogoda u was w waszych miastach, ale, ale u nas na przykład jest. I ostatnia minuta. Przydałoby się szybkie łapanie, ale nie wziąłem żadnego statywu, <laughs> więc mam jedną rękę. O, pięć, no kurczę. Tak jak mówię, gdyby to był Community Day na coś lepszego, typu, no nie wiem, Community Day Classic na Beldama, na przykład, I byłby taki bonus, to to byłoby zbyt overpowered, Niantic zrujnowałby grę, bo ludzie mieliby po ponad tysiąc X L Candy natychmiast do Belduma, to by nie przeszło. I dlatego jestem przekonany, że zrobili to celowo. Dali takiego poka, który jest hmm, okej, warto go zrobić może, ale nie jest aż taki overpowered. No i zobaczcie, solidne pół godziny grania z Hulkiem może dzisiaj i te dwieście siedem X L-ek. Tam są jakieś nałapane na trade'ach dystansowych, oczywiście, bo już nie ma bonusu niestety do X L-ek za niedystansowy trade, ale na dystansowych trade'ach sobie tam dorobię te X L-ki, jak będę potrzebował. Zróbmy sobie jeszcze ewolucję. Ta piękna Roggenrola od Wojtka. Lucky, jakie tutaj było? I V? No dobra, czternastka ataku. Czemu nie? No ładny jest. Jest bardzo piękny te kryształy. O, one się świecą na pomarańczowo, jak ma animację. To nie wiedziałem, zobaczcie. Jak się go kliknie, to zaczynają się tak fajnie świecić. Spoko to wygląda. No i ewolucja jeszcze do tego jest za darmo, bo mamy ją z trade'a, także, także kolejna zaleta. Nie wiem, jak ocenić ten Community Day. Był dobry. Ten fakt tego dodatkowego bonusu do X L sprawił, że był nawet bardzo dobry, tylko akurat się złożyło, że był słaby bonus, bo skrócenie dystansu na jajka, Pokémon taki, no okej, ani zły, ani dobry, ale wygląda nieziemsko. Zrobię sobie jeszcze kilka sztuk, w razie jakby ktoś tam kiedyś ze mną chciał jakieś e, lucky trade'y, bo z jakiegokolwiek powodu by potrzebował akurat tego shiny z movesetem z Community Day'a. To u mnie mówisz masz. Chociaż to akurat jest taka mała sytuacja, że to dwieście candy kosztuje. <laughs> Ale z kolei jak go nie ewoluuje, to potem z kimś robiąc trade'a, on będzie musiał użyć Elite Tenki, żeby dostać ten lepszy moveset. Więc i tak zrobię kilka sztuk w razie czego. No jest epicki. Ewolucje porobione?
Tak, ten y, shiny przepiękny jest.
No, jest jeden z lepszych, naprawdę. I questik, bo nie lubię mieć niepowyczyszczanych questów, także odbierzmy to sobie. Jeszcze jeden Gigalith na sam koniec. Nigdy nie wiem, czy odpalać Star Piece'a na te takie trzy tysiące dustu, bo to niby dużo, ale czy odpalać Star Piece'a? Jest i Gigalith. Wow. Ekscelentnie trafiony, ale questik zaliczony. Z mojej strony to jest tyle. Zostawcie łapkę w górze, subskrybujcie kanał, obejrzyjcie inne propozycje filmów na moim kanale i trzymajcie się. Na razie, cześć.